Siemanko wszystkim, z tej strony Kamil Kamil. W dzisiejszym odcineczku jesteśmy w Bragging Story dwa. Wsiadamy do wana, jedziemy do naszego nowego domu. Mamy dużo ludzi w ogóle w wanie. Tutaj idzie już reszta. My jedziemy, widzowie, sobie do nowego domu. Jeszcze dwie osoby, jeszcze jedna i jedziemy. Idzie kto? Nie, dwie osoby teraz. I tak, widzowie, jedź, jedziemy. Drzwi się otworzyły. O, spadły. My dochodzimy i jesteśmy w domu. Ja idę sobie, widzowie, zaraz spakować, tylko sobie szafki przeglądnę. Ciastko. Jezu, ale ekranem trzęsło. Pieniądze. Jabłko. Jabłko. Jabłko, jabłko, jabłko. Jemy jabłka? Idziemy jeszcze tu przeszukać, widzowie. Nic, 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 nic. I ciastko. I jeszcze jedno ciastko, a my idziemy sobie już y, w ogóle, widzowie, pakować. Prąd jest. Baza, tajna baza złych złoczyńców. I co się stanie? Zaatakują jakoś nas? Nie, tu jest ten N P C. Tutaj są te N P C-ty. My idziemy pakować. Jakby, widzowie, my idziemy pakować. Jezus. Czekajcie sekundę. Czemu y, intro? My idziemy pakować, widzowie, jak się, jak będziemy, jak spakujemy tyle, ile trzeba, to się zobaczymy. Idziemy tam do tamtych się w ogóle pobić. Uwaga, pyk. Coraz y, bliżej czwartej siły. Jak będziemy mieli czwartą siłę, idziemy się bić. Uwaga, pyk. Pyk. Czwarty poziom. Idziemy się, widzowie, nawalać. Tylko nie wiem, dlaczego nie mogę wyjmować żadnych broni. To sobie... Yy, a, bo tu szafka jest. To sobie jeszcze tak pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk. To my bierzemy. To teraz już możemy broń wyjmować. Teraz już jest dobrze. Czekajcie. Teraz jeszcze tutaj przeszukamy. Tutaj nic, ra-, raczej jest, są pieniądze i ciastko. To my idziemy do niego. Trzeba zabić chyba N P C-ty. Chodź. Chodź. Dobra, widzowie, jedzie ciężarówka, jedzie ciężarówka. Trzeba się bić. Tylko sobie wypiję tutaj trochę Bloxy Cool. My się nawalamy, nie damy się, nie damy się. Tam ich trochę wybiłem, tych typów. Jeszcze się tam z nimi pobiję. Je! Nadjechali! Ja się biję z tymi...
Nich. No to ja się idę dalej bić z, z tymi randomakami, co tam są, z tymi randomami. Dobra widzowie, ostatniego nawalamy już. Y, To jest już ostatni N P C i pyk. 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 I się bijemy z ostatnimi. I zabijamy ich. I bierzemy i wchodzimy. Dzień dobry. I to kupujemy. Dobra. Mamy to. Teraz idę się bić z tym jakby N P C, ale ten mi chyba jeszcze pieniądze da. Pyk. Tak, dostajemy. Dostajemy, jest. Y, to idziemy po energy drinki, widzowie. Co to jest? Nie wiem, co to jest, ale okej. Trudno. Do... Nie, ja się nie biję. Ja się wycofuję. Wy się bijcie z tym N P C-tem, ja, ja się chowam. Uwaga, do widzenia, ja stąd idę. Dobra, jednak się biję. Okej, to teraz y, widzowie jesteśmy już bezpieczni. Co się dzieje? Widzowie! Trzeba będzie uciekać pewnie. Nie, nie przeżyję tego. Na stówę. Wszystko zamknęli! O Jezu, bre! Lasery na drzwiach. O Jezu, widzowie, to jest niedobrze. Trzeba to jakoś przejść. O Jezus. Jest całkiem niedobrze. Tu się coś otworzyło. Pokrywa. Tylko czekajcie, jak tam wejść? Chwila, o. Idziemy do pokrywy. Yy, dobra. Teraz trzeba szukać, wiem, w śmietnikach tych uranium. Yy. Jest tu coś? Nie. Trzeba w śmietnikach bywać. Pyk. Czyli co, nie umrę jak wpadnę? Nie! Umarłem. Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego filmu. Zostawcie suba, lajka, dzwonkajca, widzowie, nara, do kolejnego odcineczka.